Dobra.
Pierdalaj, szmato.
Co ty do mnie mówisz?
Mówię, żebyś wypierdalała. Proszę, proszę. Mamo, ona się z kolegami pierdoli. Tu jest S M S. Tu buziaczki, kurwa. Tu dobranoc, misiu. Tu stęskniłeś się za... Proszę, proszę, zapraszam ten. Zaprosiłem twoją mamę i brata.
Co?
Proszę pani, chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły szon.
Szon? A co to jest Szon?
Kurwiszon. Pani czyta. Mamo, daj telefon. Dobra, wypierdalaj, bo na policję zadzwonię.
Ochujałeś? Co ty policji powiesz, że policja jest u ciebie? Jak się będziesz zachowywał agresywnie, to cię zawiną. Wiesz, ty jesteś głupi.
Nie, to on jest tak cicho, ja mam na maksa.
Nie, mamo, mamo, to super, to są wszystkie moje rzeczy, poza tym nie wiem, czy mnie w ogóle do tego domu wpuści.
Zostaw go, córeńko, bo nie jesteś żaden Szon.
Przecież kurwa rozmawiamy, nie?
Ty się uspokój.
My ze sobą od dawna nie sypiamy. Ja się jej brzydzę, bo nie wiem, kto się na nią spuszcza. Porozmawialiśmy. Teraz się już wyprowadzisz?
Żebym był większy, to bym ci wpierdolił.
Mamuś, bo mówi, że jestem gejem, ale patrz, mam dziewczynę, tu jedna, tu druga, tu trzecia, to ja mam dziewczynę, a ty się śmiejesz. Prawda, Maciuś? Mamuś, bo mówi...
Tra le altre cose, qui secondo me siamo lontani. Niente, insisti, eh, fermare ad Alice. Messi parte lo stesso! Tra le altre cose, qui secondo me siamo lontani. Niente, insisti, eh, fermare ad Alice. Messi parte lo stesso!
Ooh, I reckon this could use a little spice. Yeah. <laughs> Yeah. Oh, yeah. Ooh.
Mega.
No bota!
Mega.
Ty widziałeś, ja tego bota żebym zastrzelił!
Halt doch mal deine Schnauze, du Scheißkind!
Co ci się kurwa w czołgu śrubki poluzowały, ty skurwysynu jebany? No!
Siema. O.
Hi. Hi.
Nie.
Hi.
Co to jest, krowa? Czy koza? Czy to jest? Chyba krowa. Siema kokos, siema kamcio. Dobre jedzonko, nie, nie piszę.
Muszę ci powiedzieć, że wyglądasz tak pięknie. Pozwól mi. Muszę ci powiedzieć, że wyglądasz tak pięknie.
Ja pierdolę. Stary, ty <laughs> widziałeś tą Zuśkę?
Pozwól mi.
Ja pier... To jeszcze raz.
Mówię, że ona, ona wygląda jak ta postać z tego filmu, taka co była, co yy, taki ziomek młody takiego ufoluda w kocyku woził w koszyku.
Jak? Jak? Człowieku, ja nie umiem gwiazdy zrobić, nie? <laughs> Tupa se w lustrze maluje jak...
Chce ci się pić? Masz dosyć picia? Pierdol to, lody Helena. Zajebiste orzeźwienie, jedyne takie. Chce ci się pić? Masz dosyć picia? Pierdol to, lody Helena. Zajebiste.
Mam dwadzieścia cztery lata, stary.
Niemożliwe.
Ja jestem dziewięć siedem rocznik.
Stary, widzisz, a ty masz, no, masakra, nie?
Nie no, patrz, dobrze wygląda młody chłopak.
Mam dwadzieścia cztery lata, stary.
Niemożliwe.
Rzeziorek.
Dobrze wygląda młody chłopak.
Hejka, szukam cztery osób do gierki C S Ogar Mikro plus osiemnaście.
No kurwa, ten Merganik jest taki rozjebany, na chuj takie donaty wysyłasz.
Stary, ale ty się tak wybiłeś, nie? <laughs> Może komuś też się uda, nie? Ej, te komentarze.
Nie ma co, re... Nie ma co rezygnować z marzeń. Co tam w komentarzach piszą? Weź przeczytaj.
Wygląda starzej od mojego starego, co ma pięćdziesiąt lat. Tak na serio to ile ma lat? On wygląda co najmniej na czterdzieści pięć. Co? Bez jaj, to żart, prawda? On ma z trzydzieści plus. <laughs> Ja pierdolę.
Ale ludzi boli, że jestem taki przystojny.
Boli.
Chuj.
Moja, moje auto to jest. To jest, powinno być, tak, tak wygląda, jak masz dupę i ona jedzie na wyjazd firmowy, nie? <laughs> Kurwa, to po powrocie ona powinna iść do takiego car dealera, nie? Bez kitu, nie? Nie wyjazd służbowy, tylko integracyjny. Yy, impreza, impreza integracyjna. Ja stałem na bramkach, widziałem, co tam się działo na tych imprezach integracyjnych. To, to, to samo powinno, tak <laughs> samo to powinno wyglądać, nie? Delegacja, ta.
Czego to kopiesz?
Niezła delegacja.
Witam na face to face.
Oficjalne face to face.
Bez, bez bicia, bez bicia.
Ale dojebany TikTok. Ja pierdolę. To jest łysy. To jest łysy.
Nu går det undan.
Wszyscy w Polsce wiedzą, jaki z ciebie chuj!
Będzie, będzie. O, podpuść stream, napisz na banera, proszę, na prywatne wiadomości lub jednego z administracyjnych moderatorów z pewnością popiszę. Ale znam taką historię. Kolega kolegi na Malcie u nas, to jest taka... Yy... Malta w Poznaniu to jest takie, kurwa, nie wiem, co to jest, staw, jezioro, nie wiem, takie, to, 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 to na Maltę się chodzi, no to gdzie się chodzi? No chodzi się tam, spacery są, coś tam tego, wiecie, tam pach, pach, jakieś yy, yy, te, yy, kurde, yy, yy, nie wiem, co to jest, jak... Takie, o, takie, taki park, takie, takie, no właśnie, nie? I tam były takie wielkie kule, mm, kamienie takie, ale kule, wiecie, to po prostu takie ozdobne. I kiedyś znajomy znajomego zepchnął tą kulę z górki, ona się toczyła, tego typu, i gość szedł z dupą i on mówi: podaj! I ona się toczy, <laughs> kurwa. A gość, bach! Gira złamana, nie? <laughs> Mega historia. Czaję. <laughs> Aha, aha.
I R L z kręgli?
Mamy hajs, mamy gang, w furze robię sobie bang, zrobię sobie live jak chcę, wchodzę z buta w tora w grę, w domu milion w sejfie chcę.
Dobry pomysł.
Mamy hajs, mamy gang, w furze robię sobie bang, zrobię sobie live jak chcę.
Ja pierdolę. Kto dodaje te TikToki, kurwa? Kto to dodaje? Kto to, kurwa? Jesteście popierdoleni, nie? To było już.
Hey, how are you?
Hi.
These are two for three fifty.
Yeah, no shit, she works here.
Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have.
Ja...
Jestem największym stypiarzem. No to no nie jestem już stypiarzem. Jeżeli będę miał rywala takiego jak Pączek, którego szanuję i który się wypowiada w mój, na mój, na mój temat w dobry sposób, to ja go nie mogę wyzwać, bo będę jebanym gburem. A jak przyjdzie taki pajac, co trzy razy rzuca sierpa i nie trafia,
Nie.
Dobra, Zamknij ten ryj.
dostaje pierwszego lepszego liścia. Dostaje, a, zamknij ryj.
Chuj, no, walka no tak, no, Nie, to ja dostałem w ryj, kurwa.
Dostaję pytanie i mam zamknąć ryj. A, nie, a ja dostałem pytanie, widzisz, jestem lepszy.
Wypierdalaj.
Wypierdalam, siema.
Dziewczyny, słuchajcie, on ma małego i ma na głowie mop, więc tam też śmierdzi.
To jest dobre.
Nie. Zostawcie go i przyjdźcie do ciapatego.
Przestańcie, przestańcie.
Kurwa. Na nowy przyjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej czterdzieści dziewięć.
Że jak, że jak robisz pompkę i schodzisz do dołu, to się podnosisz czy idziesz spać?
Jak można być takim chujem, kurwa, na telefonie tej? Weź, kurwa, wypierdalaj ode mnie.
A właściwie to po chuj ja to spinam. Do góry lecieć nie będzie przecie. O kurwa, ja pierdolę. Beka w chuj, kurwa.
Może nie będzie to jakoś bardzo polityczne, ale to jest takie powiedzenie w Polsce brzydkie, zresztą nie strasz, nie strasz. Jesteśmy nieagresywni, nikogo nie chcemy atakować, ale
Dobra, Bandura, idę myć śmierdzącego siura.
Pięknie, wyślij zdjęcie.
Nery.
Jeżeli ktoś będzie chciał nas zaatakować, innej musi liczyć się z tym, że my twardo staniemy do obrony swojej ojczyzny. Podkreślam jeszcze raz, obrony swojej ojczyzny. A, zapa- a zapewniam, że jest wystarczająco rozległa, żebyśmy mieli gdzie napastników pochować.
Może nie będzie to jakoś bardzo polityczne, ale to jest takie powiedzenie w Polsce brzydkie.
Duduś. Dudek.
Szczerze? Pięć miesięcy to jest nic. Mnie moja dziewczyna zostawiła niestety tylko na trzy godziny, kurwa, i zobacz, jak się zajebiście czuję. Trzy godziny jej nie ma w domu, kurwa, patrz, co się dzieje. Jak ja bym chciał, żeby ona mnie, kurwa, zostawiła, nie?
<laughs> Bez kitu, nie? Ja też miałem tak, Dagmara wracała z pracy, ja mówię, ja pierdolę, mówię. Mówię, nie ma nadgodzin, kurwa? Tak fajnie było. <laughs> Fajnie, fajnie, nikt nie, nikt nie marudził, że śmierdzi skarpetami, kurwa, i że naczynia walą. Mówię, ja pierdolę, nie? Kurwa, znowu ona. Ja pierdolę, mówię.
Masz jakiś problem?
Nie mam problemu.
Szczerze? Pięć
Łe.
Może nie będzie to jakoś bardzo...
Łe, łe, łe.
Szczerze?
Masz jakiś problem?
Nie mam problemu. O, ale nagle zaczął boleć mnie ząb.
Hmm, chyba ktoś ma problem.
O, znowu on.
Masz jakiś problem?
O, ząb mnie strasznie zaczął boleć.
Pomogę ci. Właśnie od tych słodyczy tak bolą cię zęby. Musisz częściej chodzić do dentysty.
Dobrze.
Pamiętajcie dzieci, trzeba regularnie chodzić do dentysty i chuj.
Jest z babą źle, bez baby gorzej, bez kitu.
Dude, you're a genius. Dude, you're a genius.
Mega, mega dobra taktyka, ważne, że zadziałała, ważne, że zadziałała. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dobrze.
Co ty to bierzesz?
Pytanie.
Hagi łagi, kurwa.
Pan Mergani, co się dzieje? O! Przepraszam, Mergani, ale czy coś się dzieje, czy musimy wezwać, musimy wezwać...
Jest dobrze.
No, okej, okay, jeśli tak uważasz, to na pewno wszystko jest dobrze, nie trzeba żadnej opieki medycznej. O co chodziło?
Chciałem smocze monety.
Mhm.
Koniec historii.
A, no rozumiemy, okej. Oczywiście, bandurę!
Debil później ode mnie!
Co?
To jest debil! Własną historię napisać i, opowie- i odpowiedzieć później na nią. To trzeba być debilem!
Naprawdę? Naprawdę?
Tysiąc punktów, co za debil! Jego historię, kurwa, on później klika ode mnie.
Ale jeszcze się zastanowić.
Dlaczego tak? Dlaczego? Dlaczego? Sprawdźmy dalej. trzydzieste trzecie pytanie. Ściągnąłem
Ja mam cały czas tego typa przed oczami, co...
cały arkusz odpowiedzi z języka polskiego na egzaminie gimnazjalnym od koleżanki.
Co on jest podobny.
To taka lajtowa ciekawostka.
Spełnię twoje trzy życzenia, kochaniutki, jeżeli tylko zechcesz. Jestem cała twoja, mówią na mnie złota rybka.
Aha, okej. E, dobrze. Super. E, zobaczymy, jak to... Tą ciekawostką.
No on pierdoli jak macie, to jest jego pierwsza dziewczyna, co kurwa gruba, ja bym go złapał z...
Łącznie jest to, proszę państwa.
Wygrałem!
Brawo, brawo!
Twoimi, e, skąd znasz takie w ogóle e, ciekawostki z życia wszystkich?
Bo jestem ciekawską kurwą.
Ja
W tym jebanej kurwa Fortnite to miałem super humor. No i chuj, tego pop filter, tego kurwa wyrwę. Wykurwię to biurko zaraz do góry nogami. Kurwa, jebana.
Lecz ty się, lecz ty, lecz ty się kurwa pojebie.
Pojebie mnie dzisiaj.
Nie, chłop trzydzieści lat się meduje, że go kurwa w Fortnite zabijają. Stary, musisz tak chillowo do gierek podchodzić jak ja, nie? Nie krzyczysz, bawisz się dobrze.
Ale siedziałem, siedziałem wczoraj w baku i siedzą takie kidosy właśnie, widać, że w Fortnite'a grają, nie?
Ty jebanej...
I tak siedzę sobie i myślę, kurwa. Kurwa, wyobrażam sobie, jak oni budują, kurwa, mu szejka na łeb wylał najchętniej.
Ooh la la. Ooh la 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 la. Ooh la la. Ooh la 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 la. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do Ooh la la. Ooh la la.
E, Cześć, cześć, słuchaj, e, dzisiaj mam takie małe pytanko. Co sądzisz o Edzie Sheeranie?
Aha, aha.
No lubię Eda Sheerana sobie posłuchać czasem.
Okej, okej. E, A jaka jest twoja ulubiona piosenka Eda Sheerana?
Myślę, że Shape of You, taki wiesz, klasyczek znany, nie?
Okej, okej. A powiedz mi, jeszcze takie ostatnie pytanko mam do ciebie. Co byś zrobił, jakby Ed Sheeran był tuż za tobą teraz?
Ale jak to tuż za mną?
Co byś mu powiedział?
I am love with the shape of you.
Ale to nie jest Ed Sheeran, jakiś rudy zjeb. Wypierdalaj stąd, kurwa.
Ej, co ty pierdolisz?
Wyjazd, kurwa.
Ej, ale... Chodź, zawąchaj.
Kurwa.
Sam
Wypierdalam cię ze znajomych, jak słyszysz?
<laughs> Śledzik.
Słuchaj, słuchaj, kurwa. Nie będziesz mnie wyzywał na twoich live'ach, rozumiesz?
Usuwam cię ze znajomych, rozumiesz to?
Nie masz psychy.
Mam, no i patrz teraz.
Ej, Johnny, powiem ci, że w końcu dodali skina podobnego do ciebie do Fortnite'a.
No i dobra, powiedz ostatnie słowo dobranoc widzom, powiedz, bo na kanale też możesz się z nim pożegnać, bo dostajesz perma.
Kocham was czaty, a ty, Johnny, uważaj, co mówisz do mnie, dobra? Na live'ach, bo mnie nie można obrażać.
Ja cię nigdy nie obraziłem.
Ty, nie mam cię w friendliście, o co chodzi?
A ja ciebie też.
I co teraz? Myślisz, że jesteś taki napakowany tutaj w lobby, to jesteś groźny?
Ja tak nie myślę.
<laughs>
Co jest? Ja pierdolę.
Trzy złote. Dawid Boxdel dodał na Instagrama informację, że zawalczysz z Mini Majkiem. Dlaczego nie powiedziałeś nam o tym? Ile zarobisz za tę walkę? To bardzo pilne, odpisz.
Jak Boxdel wstawił? Boxdel wstawił, że z Mini Majkiem zawalczę? Czekaj, to sprawdzę, widzowie. Instagram. Boxdel Baron.
Boxer Baron.
Boxdel Baron.
Boxdel Baron.
Jest koniec.
Boxdel Baron.
Box Gala Baron.
Boxdel Baron. Boxdel Baron.
Pierdol. Jest koniec.
Boxdel Baron.
Boxdel Baron.
Boxdel Baron. Boxdel Baron. Kurwa. Boxdel Baron. Dobra, kur, dobra, nieważne, X D. X D, nie będę tego patrzył, bo nudy. Pierdol się.
Mać.
Pierdol, pierdol.
Ron.
To jest lepszy moment. Ja pierdolę, popłakałem się.
Boxdel Baron. Boxdel Baron.
Kurwa.
Kurwa, to... Kurwa. Kurwa, jeszcze raz. Tak, nie umiem.
Boxdel. Baron. Dobra, chuj, dobra, nieważne, X D. X D, nie będę już tego patrzył, bo to nudy. Pierdol się. Pierdol, pierdol się.
Kurwa, najlepszy co ogląda. Top TikTok, nie? Topowy TikTok. Siema, Portgasik, tak, już git, już git. Co jest, kurwa? Co twój stary robi z kolegami? Ej, to był najlepszy wstęp do sześć dziewięć, kurwa, w życiu, nie? Daga? Szykuj się, kurwa, idziemy do, na spacer do Lasku Marcelińskiego. <laughs> Nie no,
I wouldn't.
Get that cash grab.
Who the fuck's gonna pay me to be on OnlyFans?
A lot of people. Do you watch?
Mm. Mm. You know you do that.
Wait, what?
When you end a sentence, you go, um.
I literally have no idea what you're talking about.
You go, a lot of people, um.
<laughs> I definitely
You did that right then. Like,
No, definitely not. And I don't think it's because you're Jewish. There's lots of...
um,
I find you offensive, so you're not invited to my wedding.
um, Um,
I'll remember not to come next week then.
Um, I wouldn't
get that cash grab.
Ty kurwa, co to?
Nad szpyną mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Co jest? Co jest? Co jest, kurwa?
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Pierdolę.
Witam wszystkich. Dzisiaj krótko o niesamowitych zdolnościach stabilizacji obrazu u ptaków. To nie jest wyedytowany film, ta pustułka dosłownie zawisła w powietrzu i zawiesiła swoją głowę w jednym konkretnym punkcie przestrzeni. W ten sposób wypatruje głównie gryzoni, na które poluje. By cokolwiek dostrzec, potrzebuje jednak doskonałej stabilizacji obrazu. Inne ptaki drapieżne również potrafią zawisnąć. Witam wszystkich. Poluje. Witam wszystkich. Dzisiaj krótko o niesamowitych zdolnościach stabilizacji obrazu u ptaków. To nie jest wyedytowany film, ta pustułka dosłownie zawisła w powietrzu i zawiesiła swoją głowę w jednym konkretnym punkcie przestrzeni. W ten sposób wypatruje głównie gryzoni, na które poluje. By cokolwiek dostrzec, potrzebuje jednak doskonałej stabilizacji obrazu. Inne ptaki drapieżne również potrafią zawisnąć w powietrzu, ale nie jest to efekt tak spektakularny. Co ciekawe, ludzie również stabilizują obraz w podobny sposób, bo inaczej wszystko by się trzęsło, ale głównie w obrębie gałek ocznych, a nie całej
Nie mogłem już nie mogłem. <laughs> Ja pierdolę.